Witajcie bardzo serdecznie, kochani widzowie. Przed nami piękna i przede wszystkim bardzo słoneczna aura, objawiająca się już teraz yy, temperaturami nierzadko przekraczającymi dziewięć, dziesięć, jedenaście stopni Celsjusza. Dzisiaj za dnia wczoraj ostatecznie u mnie na Kujawach było siedemnaście stopni, prawie osiemnaście było w Toruniu, ponad dwadzieścia było, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, a punktowo prawie dwadzieścia trzy stopnie na południu kraju. Po raz kolejny prognozy zaliczyły tak zwane faux pas, bowiem one przewidywały u mnie na Kujawach piętnaście stopni, a na południu kraju maksymalnie osiemnaście dziewiętnaście. Także prognozy po raz kolejny zaliczyły faux pas. Korzystajcie, widzowie, naprawdę korzystajcie, bo w marcu jak w garncu nie wzięło się znikąd. To znaczy, tak, poniedziałek jeszcze będzie ciepły, weekend bardzo ciepły, bardzo słoneczny, bardzo duża dawka słonecznej aury, ale na horyzoncie poniedziałek na wtorek, wtorek w godzinach porannych bądź popołudniowych zejdzie chłodna masa powietrza, która będzie się charakteryzowała zawartością wilgoci. Ona przede wszystkim po prostu spowoduje tylko tyle, że będziemy mieli mm, mm, konwekcję, na którą pewnie ja też zapoluję, tylko się cieplej ubiorę. <laughs> Ja, lekki outfit. Po prostu można wziąć lekkie outfity, wprawdzie poranki będą jeszcze chłodne, ale ja to zdzierżę. Wezmę lekkie buty, lekką kurtkę i cacy, bo po prostu w świecie nie będę brał grubszej kurtki, jak ma być siedemnaście stopni za dnia, panie. Nie, nie będę brał grubej kurtki, jak ma być siedemnaście stopni w so- jutro i w niedzielę. Piosenki, jeśli się pojawią u mnie na kanale, będą w przyszłym tygodniu, bowiem mamy lekkie opóźnienie, ale to nie z mojej winy, tylko z winy mm, montażystów, ale ja już w to nie wnikam. Znajdujemy się jeszcze raz na drodze zero dziewięć trzysta czternaście C. Nie mam bladego pojęcia, widzowie, co będzie robione na tej drodze. Prawdopodobnie będzie ona modernizowana, ale nie znalazłem żadnych potwierdzających, jak i, jak i zaprzeczających informacji. Wiem tylko tyle, co wam już mówiłem, że z Zitbydów. I tyle.
Inwersja za nami. Wczesnoporanna inwersja. Ona dała prawdopodobnie gdzieś mgłę, albo po prostu to jest pył z Sahary zawieszony w troposferze. Pięknie, piękne smugi. Po samolotach, jakich nie wiem, prawdopodobnie jakimś odrzutowcu. Bo pasażerski raczej by aż takiej smugi bądź co bądź nie zrobił, ale pięknie tam w oddali jest zawieszony pył z nad Sahary. Naprawdę przepięknie jest pył saharyjski. Widzowie, przed nami naprawdę bardzo klimatyczne wschody i zachody słońca, to pokazał wczorajszy dzień. Ja postaram wam się nagrać z Bydgoszczy dzisiaj zachód słońca. Przed nami naprawdę bardzo, bardzo klimatyczne wschody i zachody słońca, więc jak ktoś jest rannym ptaszkiem, może sobie zapolować na wschód słońca. Ja będę wychodził akurat jak będzie słońce wstawało, więc podejrzewam, że z autobusu wam postaram się coś nagrać. Ale nie obiecuję, bo mam szkołę policealną, więc wam nic nie obiecuję. No naprawdę e, przed nami po prostu bardzo klimatyczna aura, przed nami naprawdę ciepła pogoda. I po prostu wykorzystajcie w miarę możliwości. Ja wam zamieszczę jeszcze w poniedziałek nagranie z terenu e, w sprawie ewentualnego ochłodzenia i ewentualnych opadów śniegu. Trzymajcie się ciepło, pa!